Witam. Jesteśmy dzisiaj na podwórku u Bartka. Jest dwudziestego czwartego czerwiec dwa tysiące szesnastego roku. Bartek skończył dzisiaj czwartą klasę z bardzo pięknym świadectwem. Mama jest z niego bardzo, bardzo, bardzo dumna. Proszę, Bartoszu, powiedz, mój kochany synu, jak minął ci ten rok szkolny?
Bardzo dobrze.
Czy byłeś zadowolony z siebie?
Bardzo byłem zadowolony, a to, że dostałem parę pięknych ocen, ale oczywiście to zasługa nie, nie tylko szkoły, ale i pani Krysi.
Powiedz mi, kochany, czy ty jesteś chętny pójść do następnej klasy i tak samo ciężko pracować?
Tak, jestem chętny.
I obiecujesz, że już nie będziesz tak łobuzował?
A czy, a czy, czy zebry mogą nawiać?
Co mogą?
Czy zebry mogą nawiać?
Co mogą?
Czy zebry mogą nawiać?
Zebry nawiać?
Tak.
A co mają do tego zebry, ty?
Co, co, co ma pięk do traka?
<laughs> Właśnie. No, pytam się ciebie. Czy twoje łobuzowanie się wreszcie skończy?
A co ma pięk do mamy? A ty?
Pięknie się uczysz, jesteś bardzo mądry i bardzo zdolny, ale niegrzeczny.
Ale proszę też nie bardzo nie przypominać mi o, o, oczywiście zdarzały się chwile trudne, ale, ale nie będę się poddawać.
Nie będziesz się poddawać? A co, co najbardziej cię interesuje?
Historia.
Historia. A co zapamiętałeś z zeszłego roku z historii?
Nie pamiętam, oczywiście, a, a gdy pani mi zadała kilka pytań o historii, to bym powiedział.
No to może gdzie zaczęło się chrześcijaństwo?
W Palestynie.
No a czy zna pan jakichś bogów greckich?
Znam Zeusa, Hadesa, oczywiście jest Hermes i Afrodyta.
No pięknie. A czy były jakieś epoki w czasie historii uczenia się? Była mowa o jakichś epokach?
Nie ma mowa, ale ja myślę, że to zostawi do lamusa.
Do lamusa. A czy z przyrody coś pana zainteresowało?
Ja przyrodą rzadko się intryguję. Ja bardzo się intryguję historią.
Bardziej historią?
Tak.
A może pamięta pan jakiś wiersz z angielskiego?
Jeśli chodzi o wiersze, ja już piszę już wiersze, to lepiej już zostawić ten angielski spokoju.
To...
Ja już piszę i za wiersze.
Ale ja wiem, że pan umie jakiś piękny wiersz po angielsku powiedzieć. Słucham.
To, to co innego. Ja piszę wiersze polskie. I może kiedyś pojadę do Paryża. Zobaczę, jak to pójdzie moje życie. Znaczy, jestem w etapie szkolnym. To jest życie przede mną.
Całe życie przed tobą. No tak, a jeżeli ty piszesz wiersze, to może pamiętasz jakiś, który napisałeś? I jesteś w stanie nam teraz powiedzieć.
Ja, ja jestem wierszy o mamie, by była z mękarzem, kocham oczywiście wyrazić uczucie na papierze, to to samo jak powiedzieć słowem.
Czy w temacie na, na, na co wiesz o mamie i o gwiazdach. Myślę, że dzisiaj to zrobię. Wiesz o gwiazdach.
Dziś będzie wiersz o gwiazdach.
Tak.
Dobrze, a jaki jeszcze przedmiot pana interesował, panie Bartku?
Bardzo mnie interesują polskie. Oczywiście Janusz Korczak, wy, wybitny pedagog, on umarł razem z dziećmi w wojnie. I ja myślę, że on był teraz bardziej dumny ze mnie, a to już z tych dzieci.
Dobrze, a ma pan jakiegoś idola?
Mam.
Kto jest pana idolem?
Kiedyś miałem idola na imię Ilek Czyszyn, ale już przerzuciłem na pana Marka.
A co pan Marek robi takiego, że jest pana idolem?
Zrobiłem przedstawienia.
Jakie przedstawienia?
No na przykład zrobił oczywiście tajemnice greckie i Koziołka Matołka.
Mhm. Mhm. Co się panu tak najbardziej podobało, proszę pana, że akurat ten twórca jest pana idolem?
Bo to wszystko jest bardzo, jak powiedzieć swoimi słowami, to jest bardzo dla ludzi intrygujące, że Koziołek Matołek zwiedza kraj, może wrócić do Pacanowa. Na razie mamy temat na Piękną i Bestię.
Mhm.
Według według.
Będzie następny utwór?
I tak, ale już będzie to przygoda Pięknej i Bestia, czyli Bella Włoska piękność i Bestia tak samo.
Rozumiem.
Czyli Piękna i Bestia.
A jak pan zamierza spędzić wakacje?
No, ja twierdzę, że z babcią Mani coś tam porobimy.
Co takiego moglibyście robić?
Albo się pobawić, albo wszystkiego, no co no chce.
A gdzie byś chciał wyjechać?
Ja zawsze nie mieszam. Ja jakoś nie mam żadnych planów. Ja myślę, że jak, jak Maja by chciała, to proszę bardzo.
Nie masz żadnych planów?
Nie, bo byliśmy kiedyś w górach u pani Zosi, bardzo fajna kobieta, polecam serdecznie pani Zosi, ona jest fantastyczną góralką i właśnie tam zacząłem inną gwarę i inny język. I właśnie tam powstała piosenka za górami, za lasami.
Tak? Czyli jeszcze tutaj wracając do szkoły, to był pan także mm, na muzyce bardzo aktywny, tak?
No i tak, ja bardzo lubię śpiewać.
I lubi, lubi pan śpiewać. A jaki utwór najbardziej?
I ja bardzo to lubię piosenki chopinowskie.
O, ale przecież Chopin tworzył kompozycje yy, muzyczne, czyli tak naprawdę
Tak, ale też można już to słuchać.
można słuchać, ale śpiewać?
Dośpiewać to gongu albo około powiedzieć, mieliśmy taki utwór Idą Gwale, to było Czerwone Jabłuszko, bardzo fajna ta piosenka.
To było i Chopina?
Chopin napisał też życzenia.
Życzenia? Jakie?
Był mały, był już duży, ja średnio chyba miał czternaście albo piętnaście. Urodził się w Żelazowej Woli. Jego matka była Polką i miał też Francuza. To miał na imię, a mi, to był jakiś Mikołaj Chopin. Mikołaj Chopin.
To był jego tata?
Tak, to był jego tata.
Mhm.
Mikołaj Chopin.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, czy znaki drogowe na kartę rowerową?
Wtedy oczywiście skoro o to chodzi, ja będę raczej ten temat olał.
<laughs> Jak to? Tak brzydko mówiąc?
Tak brzydko mówiąc, z takim mnie nie intrygują, bo tylko historia.
Dobrze, więc nie będziemy już teraz więcej opowiadać o szkole. Życzę panu wesołych wakacji i gratuluję przede wszystkim. Proszę pamiętać, że jestem z pana bardzo, bardzo dumna.
Ale zasługi też wielkie dla pani Krysi.
No tak, pani Krysia nam bardzo, bardzo pomaga. A, a czy mama ma też jakieś swoje zasługi?
Mama da, ma tylko kilka zasług co do pomocy dla szkoły, bo dostała dyplom od pani Joli i ja pomyślałem, że bo moja mama jest bardzo kreatywna. Ona do kwestii szkoły.
Mhm.
Ona pomaga, ona wie, co chce i też lubi przedmiot matematyka.
Mama lubi matematykę?
Tak, ona bardzo jest zapatrzona. Co ja mówię, pani Krysia jest zapatrzona w matematykę, ja myślę, że kiedyś się dzwoni z pracą. Może kiedyś, może nie, niedługo.
Mhm. Dobrze. Zatem jeszcze raz gratuluję wspaniałego wyniku, cudownych ocen, pięknej pracy. Życzę wszystkiego najlepszego, a przede wszystkim zdrowia. I kończąc, chcę tylko powiedzieć, że bardzo, bardzo pana kocham, panie Bartku.
Po pierwsze, ja kocham mamę, a nie jakąś panią, która mnie nagrywa.
A, a kto cię nagrywa?
Taka pani Zadia.
<laughs> Pani z radia. Dobrze. Serdeczne gratulacje jeszcze raz, gorące pozdrowienia i życzenia wesołych, radosnych i spokojnych, zdrowych wakacji. Do usłyszenia.
Do widzenia.